A nie.
Ej, zabawmy się w coś takiego, niech ktoś weźmie pomarańcze następną rundą, położy to na ten, na mordercy i niech ten gościu z nią strzeli w pomarańcze z daleka.
Wszystko spadam. <laughs> Dobre.
Dobra.
Spok. Ja zbieram itemy. Na mundial. Tak.
Na YouTube, pozdrawiam mamusię.
Ej, dobra, dobra. No kto palił radio?
Nie wiem.
Mniejsza.
Ale kto zestrzelił znowu telewizor? To nie ja, ja nie strzelałem w ogóle w tej rundzie.
No może ludzie.
No ja też nie. Ktoś ma drugą broń.
Lol.
Serio, nawet człowiek spokojnie mundialu nie może pooglądać. No
Bo ktoś niszczy
A, drugą
to posłuchamy w radiu, bo specjalnie przyniosłem radio.
telewizor od razu na wejściu. Nie, serio, niech ktoś położy pomarańcze na...
Z kim miałem się bić na pistolety? Z kim miałem się na pistolety bić?
Ej, ale to jest dobre, niech ktoś...
Nie no dobra, nie chcę się bić. Nie ma sensu.
Co wy tam znowu strzelacie?
Dobry, z buta wjeżdżam. A, bo z buta wjeżdżam.
Buta wjeżdżasz mu.
<laughs> Spoko.
Dziada dobry z buta wjeżdża.
Fajnie, oglądamy.
A!
Co?
Lol?
No co wy robicie, ludzie?
Bo mieliśmy mieć deala, że zamieniamy się broniami.
Lol?
Ta.
Aha.
Wy się sami powoli wykończycie, ale okej.
No co ty, wow. Ale jesteś fajny.
O, dobra. No czekaj, ja go do łóżka niosę, bo no...
Bawimy się deltą?
Ej, kto zabrał dwie bronie?
Nie, nie
Bawimy się nim?
Bo miałem mieć jedną.
bawimy się.
Zabrał dwie bronie.
Czekaj, zostawcie, jego głowa boli.
Ja się
Jego głowa boli.
Idź go po prostu łóżka.
No. Strzeliłem mu w łeb i też go
Daj mu mleko.
Chodź, Delta.
boli.
Daj mu mleko.
Otworzę okno.
Ej, czekaj, to chyba też się nada. To jest płyn do mycia, znaczy, ale chyba się nada.
To jest mleko.
Ile tu śladów.
Tak. <laughs> Chyba głowa, aha.
Jego wybielaczem, lol. Jezus Maria, dawaj go.
Ej, coś mu się... Chyba mu się kark skręcił. Nie chcę nic mówić, ale mu się kark skręcił.
Do wesela się zagoi.
Postawcie go na krzesło.
A chyba nie będzie... Powiem tak, chyba nie będzie tego wesela.
Aj tam, aj tam.
Ja wam pokażę sztuczkę. Patrzcie, Delta żyje.
Tylko nie to.
Wow! Ale
<laughs>
połóżmy go na łóżko.
No, dobra, dobra.
Potrafię cuda.
Na krzesło!
Okej.
Na krzesło
Śpi.
On musi trochę odpocząć, makaca.
elektryczne z nim.
Żebyś wiedział. O.
To dajmy
Film, ej, film mu
Siedzę
mu więcej
się urwał.
przy nim.
narkotyków.
Posiedzę przy nim.
Film mu się urwał, musimy go naprawić.
Nie, musimy mu zrobić przeszczep mózgu, bo mu się film urwał.
Ale on ma brudne buty, wow. Ale on ma brudne buty.
O kurde.
Maria.
Ja pierdzielę.
Na głównie łazi.
Sam taki brudny strasznie jest, co on się nie myje? To już wiadomo, dlaczego mu się film urwał.
Gnój przewracał.
Własnego smrodu.
Teraz kiwamy nim.
Wow, jak...
Dawaj, kiwamy nim.
Raz, dwa, trzy. <laughs> Dawajcie go przez okno.
Patrz.
No, poczuję się lepiej.
Ja go za nogi wezmę. Dawaj go. Daj mi przejść.
Po co?
O. Dajcie mi przejść. Kebek.
Czekajcie, ja zrobię jakąś tapetę.
Go za głowę.
Ogarnę jakąś tapetę na szybko.
Dajcie mi go tu.
I raz. O.
Jeszcze nogi.
O, dobra, dobra, dobra.
I dupę wypina.
Ktoś ginie. To ten adekt z poprzedniej rundy zabija cały czas. To zabił tego mordercę tak za nic.
Dobra, dobra. Denerwował mnie koleś. No trochę.
O, ten Romeo jest morderca się przebrał.
Dostałem zapalenia gardłowego.
Ja wezmę. Okej.
Ej, Lima, chcesz pójść do...
No wiecie, jak te ślady zawaliście wyglądają.
Lima! Lima!
Zawsze się opchnie na czarnym rynku.
Ej, Lima, chcesz
Wiecie, zabiłem
Ej, czekaj, czekaj.
malinowy?
go, bo koleś za bardzo cywilów zabił.
Czekaj, czekaj, podtrzymaj to w jednym miejscu. Czemu to poruszyłeś? Ruszył tym!
Co wy robicie? Wy się sami wyeliminujecie.
Co z tego? Ważne, że jest śmiesznie.
<laughs>
Ej, to był kamerzysta, cholera.
Spoko. Ile tu broni leży, ty?
Tego nie było w scenariuszu.
W jednym miejscu trzy bronie. Pozdro.
Tak, ja?
Jeszcze czwartą trzyma ten. Ty...
Dobra, to chcę ze mną sobie postrzelać pomarańcze na głowie?
Ja nie muszę strzelać.
O Jezu, sorry, przestraszyłem się. Zapomniałem o tym, że to...
Ej, jak we mnie strzeliłeś, to wyglądało, jakbym popełnił samobójstwo, bo przy mnie była
O Boże.
Odruch bezwarunkowy.
broń.
O Boże. A było zagranie.
Zawsze się boję, że jak ktoś wyciąga nóż, to ja zawsze strzelam bezwarunkowo, sorry.
Aha.
To jest przynajmniej telewizor, ej.
O, dobry pomysł.
Kto ma teraz nóż?
I wszyscy są ożywieni. Kamerzysta żyje.
Dobra, to się zmienia.
Kto ma teraz nóż?
Tak, ej, wyobraźcie sobie, że w newsach jest coś takiego. Aktor zabija kamerzystę. Myślę, że ma zabawkowy pistolet. Strzeli mu prosto w twarz.
Kto ma nóż?
<laughs> Ale się naprawdę...
Aha.
Dobra już.
Haha, Wiktor, nie wypuszczę cię.
No z krzesła. Ukradli mi krzesło.
Co wy tu robicie? Jeszcze dobrze zabawa, wy już tutaj loda sobie robicie. O Boże.
Czemu to krzesło się rusza?
Miło mi, człowiek. Miło mi.
Czemu to krzesło się rusza? Ratunku!
Nie wierzę ci, Oskar. Podejrzany jakiś jesteś.
Czemu to krzesło wibruje? Co tam jest zamontowane?
Nie ma takiego siedzenia.
Co, what? Co się stało?
Teraz te krzesło będzie siedziało
Co się stało?
Ja nie lubię towarzystwa.
na tobie.
W alternatywnym świecie krzesło siedzi na tobie.
<laughs> Bo może.
Tak.
Oskar, nie wyjdziesz. Tak mi kazano.
Chodźcie zobaczyć mnie.
Wiktor, gdzie jesteś? Cię wypuszczę.
Oskar, nie wyjdziesz.
Wiktor. Wow.
Nie wyjdziesz.
I w klatce schodowej? A czekaj, czekaj.
No to napisz Unstuck.
Już.
Krzyknik Unstuck.
No, zapomniałem, że jest coś takiego.
No ty, kradziej!
I to w ogóle jest realistyczne, że pod schodami zacząć na krześle.
Dawaj tu murzynku. Ja pierdzielę.
Co się stało?
Kradnie mi radio. Kradnie mi radio.
Jakaś nowa ramka była.
Brawo, brawo. 2 na 10.
Nowa ramka na telewizor. No Miko, zaciąłem.
2 na 10.
Zielony golf.
Normalnie zwaliłeś.
Moja znajdźka.
Zielony golf.
No i co się że zielony golf?
No i co z tego? Co z tego, że zielony golf, wow.
No właśnie.
Teraz oglądamy banany.
No wow.
Oddawaj moje radio, Zońcu.
Oglądamy mnie twerkujące.
O. Nie.
To ma w końcu nóż.
No jak to znajdźkę wziąłem?
Ej, Zulu!
Dobra, idę się zabić.
Zulu, dawaj bana, bo masz taki kolor. No kładź się.
Dużo wiesz?
Co myślisz, jak żółty to gorszy? Rasisto? Że jak żółty to gorszy? Co? Na solówę chcesz?
No.
Pod schody.
No, to chyba połowił.
Jakie ty masz czarne oczy.
Ja pistolet mi od razu zastrzelił.
Ty Chińczyku.
Dzięki.
Ty Chińczyku.
Kurde, ty jesteś jakiś niebieski, nie? Nienawidzę niebieskiego. Idź. Wypadł stąd.
Tak?
Ej, to wygląda jak jakiś naprawdę epicki ten konkurs na wzrok.
Zielony golf jest mordercą.
Ten do mordy.
No i co z tego?
A.
Ej, Miko!
Fajnie masz.
A może to jego hobby?
Ej, Miko się potknął! Ej, Miko się potknął!
Że to jego hobby, co? Może on jest twoim
No i co?
Ej!
Miko zabili i co?
przyjacielem, ufam.
I że moja wina?
Miko się potknął o moją pomarańczę.
No właśnie.
No, kurde i tak, ktoś go zabił od razu, że moja wina.
Kurna.
No właśnie.
Nie! Ej, ja go jakoś zabiłem
Ja mu ufam, on jest moim
Że niby
pomarańczą.
przyjacielem.
ja, że jestem mordercą.
Ja go jakoś pomarańczą zabiłem.
Uwaga, jestem żółty, idę grać w StarCrafta.
Znowu kogoś spróbuję zabić pomarańczą, bo będę fajny.
Czekaj, bo tutaj... Ja idę grać w StarCrafta na telewizorze. Jestem żółty, muszę grać. Jestem Czy ktoś mówił coś o jakimś padzie? Gram umysłem. Nie zrozumiesz tego. To jest wyższy poziom bycia Azjatą.
Oskar! Nexusa nam atakują, wypad! Co ty w ogóle robisz? A nie, to nie StarCraft. Kurde.
Ej, Oskar, Oskar, wstań! Spróbuj wstać, bo przed chwilą...
Zastrzeli ich, my tu mamy konkurs na najlepszego gracza StarCrafta w Azji.
Ej, Oskar wchodzi w ścianę. W sufit. O, już nie.
A wiesz, w co wchodzę?
Lolik, no.
W twoją... Ło stary, jesteś... Wbiegłeś na ścianę i rozwaliłeś krzesło na kilka kawałków. Co to jest? Co to było?
Ej, macie kolegę ze star... Czegoś tam, nie wiem.
A nie, on już stracił film. Jest za słaby w StarCrafta, urwał mu się film. Tu jest. Za tobą.
To.
<laughs> Haha, nie jest tutaj.
Siema.
Za oknem.
Tu jestem. Co? Hej. No, ja sobie tu siedzę.
Czekajcie, reanimację mu robimy.
Pojawiam się i znikam jak murzyn na pasach.
O. Ej, wiesz, że Golfer, się chciałem powiedzieć, że jesteś moim murzynem i pracujesz na zewnątrz na polach bawełny?
Ej, niech ktoś mi pomoże go na łóżko położyć.
Ej, jest pomarańcza, można się pobawić w strzelanie w pomarańcze na czyichś głowach. O kurde. Już nie ma pomarańczy.
Oskar, zostaw go.
Zdeptałem.
Mogę patrzeć przez okno? Nie mam znajdźki. Tu jest znajdźka dziwna.
Ktoś chce trochę mleka?
Nie. U góry.
Ej, Adrian się naćpał.
Ej no kurde, spada, ja tu gram w StarCrafta, on tutaj mi zajmuje całe miejsce. Wypadł mi z tym ciałem już natychmiast. Posuń się, wiem, że go zabiję.
Aha.
Tak bardzo.
Nope.
Nie.
Tak zjebać.
O.
Wreszcie.
Tak. Za dużo się ich tam